W taką pogodę i w takich okolicznościach przyrody naprawdę miło się pracuje. W takich właśnie warunkach będziemy mieli możliwość zaprezentowania Wam kolejnego nowego dealera grupy Rapido w Polsce. Jesteśmy w Dzierżoniowie w firmie Dandis na Dolnym Śląsku, niedaleko Wrocławia i tutaj będziemy chcieli Wam pokazać kilka pojazdów, a skupimy się między innymi na marce Itineo, marce dostępnej właśnie w grupie Rapido. Co wyróżnia te pojazdy kempingowe, te kampery? Zapraszam na film. Piotr Łukaszewicz, Polski Karawaning.
Dołączyliśmy do grupy Rapido w październiku tego roku i pierwsze samochody, które do nas jechały, to były Itineo. Jak obejrzeliśmy te samochody, stwierdziliśmy, że w sumie Rapido Group robi bardzo ciekawe samochody, więc dołączyła jeszcze jedna marka, Rapido. No i w tej chwili możecie u nas zamawiać auta Itineo i Rapido, o których dzisiaj chcemy powiedzieć trochę więcej.
Pełna integra od Itineo, model J C siedemset czterdzieści. siedemset czterdzieści to zapewne długość tego samochodu.
Tak, auto ma siedemset czterdzieści długości. Jest autem czteroosobowym, jest autem też dość lekkim, bo tutaj należy też wspomnieć, że wszystkie Itineo są do trzech i pół tony i wszystkie mają dość spory zapas wagowy. Tutaj, jeżeli chodzi o te auta, to gotowe konfiguracje mają poniżej trzech ton, a Itineo ma też w swojej ofercie auta węższe, do którego później przejdziemy, więc jeżeli ktoś chce mieć jeszcze lżejszy samochód, jeszcze bardziej kompaktowy, to też ma taki wybór w tej marce. Jeżeli chodzi o ten samochód, no to standardowo jego szerokość to jest dwa trzydzieści pięć, a więc co za tym idzie, dość spora przestrzeń w środku.
No i właśnie jesteśmy. Zabudowany kamper na Fiacie Ducato, jak widzę.
Tak, jest to Fiat Ducato z automatyczną skrzynią biegów, w tej chwili już ośmiostopniową, nową skrzynią Fiata.
Mhm.
Jak oczywiście od razu zauważyłeś, mamy tutaj sporo przestrzeni, a to dzięki temu, że mamy układ face to face.
No właśnie, pełna integra i układ face to face, no to jest recepta na to, żeby naprawdę było wygodnie.
Słuchaj, to jest taki top seller w Polsce. Każdy wchodząc do kampera chce mieć tą przestrzeń i od razu wchodząc do takiego układu, wydaje się tutaj klientowi, że jest od razu więcej miejsca niż w innym układzie, w innych kamperach. Jeżeli chodzi o sam salon, to tutaj łatwo jest policzyć, że tu miejsca mamy na sześć osób. Stolik nam też się przesuwa po całym salonie. Mamy oczywiście możliwość blokowania go od spodu. Jeżeli jest za mało blatu, no to też mamy tak sprytny wspornik. Możemy sobie ten blat powiększyć, możemy tym całym stołem poprzesuwać, tak, poobracać. Także myślę, że każdy znajdzie tutaj komfortowy dostęp tutaj do, do tego stolika. My na ten czas go teraz złożymy, żeby tutaj było więcej miejsca, żeby się przemieszczać. Ale co najciekawsze w tym modelu, J C siedemset czterdzieści ma niespotykany na rynku tutaj układ tych łóżek z tyłu. Bo zapewne już widzieliście nie w jednym kamperze, że dwa łóżka się oczywiście łączą na środku, ale w mało którym kamperze, a ja szczerze nie widziałem żadnego na rynku, możliwość jest ich regulacji góra-dół i wysokości, tak?
Wysokości, tak?
I w tej chwili widzimy maksymalnie opuszczone łóżka w dół.
A co za tym idzie też większy komfort, żeby wejść na to łóżko.
No tak, nie potrzebujemy żadnej drabinki, mamy tutaj też schodek, prawda, i tej przestrzeni nad głowami, nad łóżkami naprawdę dużo.
Jest jeszcze to, co może zaskoczyć każdego w tym aucie, to regulu-, regulując te łóżka, nie podnosi się samo łóżko z materacem, tylko oczywiście powiększamy też przestrzenie ładunkowe, więc te szafy także się powiększają, podnosząc to łóżko do góry.
Mhm. I jak to wygląda w praktyce, to za chwilę zobaczycie w garażu, kiedy tam wejdziemy. Natomiast je-, skoro jesteśmy jeszcze w środku, to dwa słowa tutaj o wyposażeniu. Tak jak widzicie, kabina prysznicowa po prawej stronie, idąc od sypialni. Przestronna, duża i wygodna, no ale przestronny kamper siedemset czterdzieści centymetrów.
No tak, tutaj cztery osoby mają czuć się komfortowo, tutaj cztery osoby mają znaleźć dla siebie miejsce, mają znaleźć miejsce na ubrania. E, jak widzisz, my też tutaj chodzimy, nagrywamy, więc spokojnie mamy tą przestrzeń, żeby się minąć. E, tutaj mamy ubikację po, po lewej stronie. E, dla niektórych to jest duży plus, że ubikacja jest po lewej stronie pojazdu, ponieważ no, tą kasetę też trzeba jakoś opróżniać i wyciągamy ją w lewą stronę, a nie w prawo pod markizę. To mi często ludzie mówią, o, mówiąc o innej marce, no to często właśnie po prawej stronie wyciągamy tą kasetę. Tu jest po lewej, no ale co jeszcze fajne, tutaj mamy na przykład takie drzwi. Tymi drzwiami możemy sobie oddzielić samą przestrzeń sypialną z, właśnie z ubikacją, z prysznicem.
No dobra, rzut oka do kuchni, bo ta kuchnia też jest, z jednej strony nie zajmuje dużo miejsca, dużo przestrzeni w kamperze, a z drugiej strony wydaje się, że jest funkcjonalna. Ten blat roboczy daje możliwości tutaj komfortowego wykorzystania.
Ten układ blatów roboczych jest znany już w Rapido Group, bo jak ktoś się interesuje całą tą grupą Rapido, to wie, że na przykład w Rapido mamy bardzo podobny układ i tego blatu jest dużo. Bardzo fajnie jest to zaprojektowane. To, co też w całej grupie jest takie dość znane, no to czyli centralne blokowanie tych wszystkich szuflad. Nie mamy tutaj żadnych pushlocków, żadnych przycisków, które nam blokują pojedyncze szuflady. Jest jeden system, taki jak kiedyś był w Rapido. W tej chwili Rapido wiem, że ma elektryczne domykanie tutaj, taki elektrozamek. Tutaj mamy ręcznie, przekręcamy w prawo, więc mamy poblokowane szuflady. Odblokowując w lewo, szuflady są odblokowane, nie? Często jest tak, że z tych droższych linii, jeżeli jest na przykład zmiana modelowa, jakiś facelifting, lifting modelu, no to te, te rozwiązania z tych starszych modeli pojawiają się w tańszych samochodach, e, tańszych, po prostu troszkę niższej klasy, ale te rozwiązania są już sprawdzone. E, tutaj mamy w kuchni dwupalnikową gazówkę. Ja uważam, że to jest w stu procentach w ogóle wystarczy dwupalnikowa w kamperze. Nigdy się nie gotuje na tych trzech palnikach, a dzięki temu, że mamy ją dzieloną, no to jest tego blatu więcej.
Dobra, domykając jeszcze temat tego, co w środku, tak jak widzicie, sporo szafek. Tutaj Grzegorz w międzyczasie włączył oświetlenie, też możemy zobaczyć, że te, te takie LEDowe światełka no nie tylko są funkcjonalne, ale też estetyczne. Myślę, że warto to podkreślić.
No LEDów jest dużo, LEDów jest zaskakująco dużo. Jeszcze więcej oczywiście macie ich w Rapido, bo tam jest podświetlone dos-, dosłownie wszystko.
Mhm.
Nawet Nawet tutaj firanki w Rapido mamy podświetlone, co za chwilę zobaczycie w innym samochodzie. Natomiast tutaj w Itineo też nie brakuje tych oświetleń ambientowych i na pewno to fajnie wygląda też wieczorem, jeżeli już jest ciemno, możemy sobie wybrać odpowiednie oświetlenie, które nam będzie po prostu pasować do, do danego nastroju. Jeżeli chodzi jeszcze o samą przestrzeń załadunkową, to spójrzcie, jak tutaj fajnie jest to rozwiązane. Są to przestrzenie podzielone, tak? Czyli nie, nie mamy jednej dużej przestrzeni w szafce, tylko jest, jest półeczka. Dzięki temu więcej rzeczy nam się może tutaj zmieścić. Jak już auto zaparkujemy, to jeszcze taki po prostu taka mała przestrzeń tutaj pod spodem. Wiadomo, że na czas jazdy no to, to raczej ciężko, bo coś tutaj może latać, tak? Ale jak stoimy na kempingu dłużej, no to można się też porozkładać do tych tutaj przestrzeni pod szafkami.
Tak jest. No i to jeżeli myślimy o kamperze dla rodziny na przykład czteroosobowej, to to łóżko w przedniej części w Integrze też jest bardzo funkcjonalne, bo wydziela taką daleką jedną od drugiej osobną sypialnię, prawda? Taką bardzo intymną, komfortową. Nawet dla, dla grupy dorosłych, czterech osób, to też można zachować tutaj dużo intymności.
To jest bardzo komfortowo. Dla tych czterech osób, bo na tyle jest homologowany ten samochód, jest bardzo komfortowo. Nie trzeba się bawić w rozkładanie tego łóżka tutaj w salonie, nie trzeba opuszczać żadnej nogi, rozkładać, wiesz, tych wszystkich materacy.
Mhm. Co bywa uciążliwe.
Możemy tutaj bardzo szybko rozłożyć to łóżko. Natomiast jeżeli chcemy, chcemy to pokazać, to musimy oczywiście złożyć oparcia, bo to jest oczywiście normalne.
Oparcie.
W każdej Integrze to wymaga złożenia oparcia. Składamy w dół. Zabezpieczenie na czas jazdy trzeba odpiąć. To wszystko. Czuć, że te siłowniki taki opór stawiają, no one są po to, żeby łatwiej było to łóżko później składać, tak, do góry. E, duże, komfortowe spanie dla dwóch osób. Tutaj mamy do dwustu kilogramów, tak, przewidziane to, to łóżko. E, bardzo miły gest, tutaj da, dali takie okienko. Często o tym producent zapomina, a tu jednak jest fajnie to wkomponowane. Oświetlenie pod materacem, siatki. Jeżeli ktoś by tutaj chciał położyć dzieci spać, no to, no to one nie spadną nam tutaj w nocy. Drabinka, jeżeli ktoś potrzebuje wchodzić po drabince. Ja osobiście uważam, że jest na tyle nisko, że tej drabinki nie trzeba, można spokojnie wejść po e, prawym lub lewym materacu, tak? No ale jeżeli ktoś chce te drabinki, to może je tutaj umieścić, zabezpieczyć, żeby ta drabinka się nie wypięła i, i używa wtedy drabiny. No i teraz zobacz, jak to łatwo się podnosi do góry. Ja użyję jednej ręki do tego. Koniec. Nawet dziecko sobie poradzi z czymś takim.
No dobra, co, przejdziemy do garażu, bo jeszcze mówiliśmy o tej pojemności garażu uzależnionej od wysokości łóżka, to pokażmy.
Tak, żeby pokazać tą regulację tych łóżek, musimy przejść do garażu, bo właśnie z poziomu garażu reguluje się tą przestrzeń. Maksymalnie opuszczony, czyli duży komfort dla sypialni, do spania. Jeżeli ktoś ma problemy właśnie, nie wiem, z kolanami, nie chce wchodzić po drabinkach, no to wtedy korzysta w takim układzie. Jeżeli wozi rowery, a no w takim układzie oczywiście rowery mogą nie wejść tutaj do tego garażu, to zawsze może rowery umieścić na bagażniku rowerowym, który montujemy na tylnej ścianie, a samochód jest przygotowany pod to, żeby takie bagażniki montować. Ma wzmocnienie, ma odpowiednie Zaznaczone miejsca, w którym po prostu w tych miejscach trzeba zamontować ten bagażnik. Jeżeli chodzi o tą przestrzeń garażową, no to tak jak już wspomnieliśmy, regulujemy ją z poziomu garażu, przytrzymując ten przycisk. I co ważne, zobacz, że to wszystko się podnosi właśnie z tymi sklejkami, tak? Tak samo szafy, później możemy jeszcze zrobić jakieś nagranie, że to wszystko się tam po, powiększa tą przestrzeń swoją.
Mhm.
Zakres regulacji jest bardzo duży, bo możemy to podnieść o trzydzieści centymetrów do góry. Tak, jest to maksymalnie podniesione. Zobacz, że tutaj ogólnie te światło drzwi jest dość duże, a garaż jest jeszcze wyższy niż to światło.
No tak. Mhm. No dobra, to zobaczmy jeszcze, na ile funkcjonalna jest teraz ta sypialnia.
Nadal jest bardzo dobrze, natomiast teraz mamy tutaj też ten schodek, tak? Po tym schodku możemy wejść, ale jeżeli komuś jest za wysoko, no to po drabince może tutaj sobie na to łóżko wejść.
Jasne, to jeszcze tylko pokażę, tutaj wysuwamy tą jakby szufladę, dokładamy do niej materac, wtedy mamy łóżko podwójne, a tutaj pod tymi materacami są te szafki, o których mówiłeś.
E, tak, możemy to podnieść w ten sposób do góry. Ja pokażę Ci w ten sposób.
Okej.
To się blokuje. No i ta szafa też zwiększyła się teraz o tą przestrzeń, którą podnieśliśmy. Do tych szaf też mamy dostęp od przodu, do czoła.
Wybrzmiało, myślę, w naszej rozmowie między innymi to, że, jest to cen, że są to kampery z nieco niższej półki cenowej. Ile więc kosztuje model J C siedemset czterdzieści z grupy I P, z marki Itineo?
Konkretnie egzemplarz, który oglądaliśmy, jest wyceniony na czterysta trzydzieści dziewięć tysięcy złotych brutto, ale też nie każdy potrzebuje takiej konfiguracji, bo samochody można już skonfigurować poniżej czterystu tysięcy złotych brutto, a uważam to za bardzo dobrą ofertę, jeżeli chodzi o kampera na Fiacie Ducato i oczywiście Integrę.
No właśnie, ta cena to jest zawsze wypadkowa tego, jak sobie ten samochód wyposażymy, na jakie dodatki się zdecydujemy. A skoro mowa o Fiacie Ducato, to tym najdroższym dodatkiem jest jednak akcyza, no której nie unikniemy.
Jest nie do przeskoczenia. Drogim dodatkiem jest automat, który jest akurat w tym egzemplarzu, ale myślę, że powinniśmy to potraktować jako standard, bo aktualnie wszystkie auta, jakie sprzedajemy, są z automatyczną skrzynią biegów, bo jednak klient kupując kampera, jednak no, on raczej jeździ autem porządnym, tak? Bo kamper to jest takie hobby, które też nie jest tanim hobby, więc nie chce mieć kampera w manualu, tak?
Okej, siedemset czterdzieści centymetrów i to jest Integra numer jeden, którą dzisiaj chcę pokazać, ale zobaczcie. No już optycznie troszeczkę mniejsza, bardziej kompaktowa, pewnie bardziej wygodna w prowadzeniu, jeżeli mówimy o jakichś mniej, może jakichś nieco trudniejszych terenach, wąskich uliczkach, prawda, w jakichś miastach.
Tak, C J, C J sześćset sześćdziesiąt to jest auto krótsze, auto węższe, bo ten samochód jest sporo węższy od tego, który oglądaliśmy. To też troszkę widać tą przestrzeń w środku, natomiast no, jeżeli ktoś szuka kompaktowego samochodu i jeszcze lżejszego, czyli jednak te, te kilogramy do załadunku nam zostają jeszcze więcej do tych trzy i pół tony, także tutaj mamy spory zapas.
kilogramowy.
C J sześćset sześćdziesiąt, czyli zakładam, że sześćset sześćdziesiąt centymetrów to długość tego kampera.
Tak, a dokładnie sześć sześćdziesiąt jeden, e, producent podaje na swojej stronie, ale co ważne, no auto jest znacznie węższe, ma dwa dziewiętnaście tej, tej szerokości i tylko dwa osiemdziesiąt metra wysokości, także auto jest kompaktowe, fajne. Jeżeli ktoś szuka kompromisu pomiędzy Integrą a, nie wiem, campervanem, tak, a w, kamper, w campervanie czuje się za ciasno, że brak mu tego miejsca, no to wtedy może ewentualnie spróbować czegoś takiego. Uważam to za, za dobrą alternatywę do campervana.
No ale zobaczmy właśnie, jak na tej y, mniejszej szerokości zaprojektowano wnętrze. Czy to się bardzo odbija?
To, co od razu jest w ogóle widoczne, nie?
Mhm.
No to spójrz na te drzwi, które są wąziutkie tutaj. No jednak tutaj jest walka o każdy centymetr tutaj na tej długości auta, więc drzwi są inne. Nie oznacza, że gorsze, tak? Bo drzwi są naprawdę fajnego producenta, ładnie to się zamyka, otwiera. Stopień elektryczny. Zobacz, że fotele są takie same jak w tamtym aucie, więc jest miejsce na fajny, komfortowy fotel, mimo że ta kabina jest troszeczkę węższa. Jak już jesteśmy na kempingu, możemy sobie te fotele poobracać. I zobacz, jak to łatwo się obróciło. Czyli tutaj nie ma jakiejś kolizji tego fotelu z drzwiami czy, czy z kierownicą, tak? E, tak samo rozkładany stolik, natomiast blat dużo mniejszy, tak? Nie ma potrzeby w tak małym aucie na tak du- duże e, blaty. Natomiast jeżeli ktoś też tego wymaga od producenta, żeby ten stolik był większy, no to zobacz, możemy sobie go powiększyć, nie? Homologacja, spanie dla osób czterech, jazda dla osób czterech. No powiem Ci, i cztery osoby tak, że tutaj mogą spokojnie pojechać na, na każdy wyjazd, tak? Czy to nawet będzie zimowy wyjazd, no to też te auta są, tego nie powiedzieliśmy w ogóle wcześniej, te auta mają też y, pakiety zimowe, czyli mają podgrzewane te zbiorniki wody szarej, bo to głównie o to chodzi w tym pakiecie. Y, Podłogi są oczywiście pojedyncze, no ale to jest normalne w tej klasie samochodów, w tej cenie. Natomiast i tak mając ten pakiet zimowy nie możemy, nie musimy się martwić o to, że coś nam pomarznie, tak? Bo to wszystko jest dogrzane. Kuchnia, kuchnia. Troszkę inaczej, nie jest to kuchnia w kształcie litery L. Mhm. Tu już mamy taki kombajn dwa w jednym, czyli jest i zlew, i, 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 i dwa palniki, tak, od, od Dometica. Też możemy sobie powiększyć ten blat takim elementem, który jest tutaj zamocowany na czas jazdy i wkładamy go od góry, delikatnie powiększając tą przestrzeń roboczą.
No dobra, a jak wygląda ten bardziej kompaktowy, mobilny model z tyłu w sypialni?
Z tyłu. No to zacznijmy od elementu, przy którym stoisz obok, bo jeżeli chcemy sobie zrobić bardziej tutaj prywatną strefę, możemy sobie zasłonić te drzwiczki, bo to jest standard, ale chciałem powiedzieć o czymś innym. Jeżeli chcemy korzystać z sypialni i z tutaj toalety, pójść się wykąpać, cokolwiek, tak, zrobić sobie taką strefę prywatną, no to możemy się odsłonić takim, taką zasłoną tutaj w ten sposób. Wtedy jakby życie z przodu dalej może tam trwać, tak, może ktoś siedzieć w salonie, może, nie wiem, oglądać telewizję, cokolwiek, a my możemy iść spokojnie się wykąpać i później przebrać i iść do e, sypialni. E, Po stronie kierowcy mamy zintegrowaną łazienkę razem z prysznicem.
Robimy coś takiego i wtedy cała ta ścianka razem z umywalką przejeżdża na część prawą, zasłaniając nam toaletę. No i ukazuje nam się fajny prysznic i spójrz, że ten prysznic nie jest taki mały, a to jest, dalej mówimy o aucie kompaktowym. Ja tutaj wejdę, żeby Ci to zobrazować. Zobacz, że ja jestem w ubraniach zimowych, w kurtce. Oczywiście tutaj też y, dużym plusem jest to, że tu nie ma żadnych zasłon, które się przyczepiają do ciała, tylko mamy wszystko na takich y, drzwiczkach pleksji. O. Zamykam w ten sposób. No i powiem Ci, swobodnie mogę się wykąpać, tak?
Okej, dobra. A ten kompaktowy, mniejszy model Itineo, jaka cena?
Słuchajcie, cena bardzo zbliżona, bo to, że jest coś mniejszego, kompaktowego, nie oznacza, że ma mniej elementów, bo to ma te same ogrzewanie, te same docieplenie i tak dalej. Elementy, które są do zbudowania auta, są takie same, więc cena jest cennikowo delikatnie mniejsza, bo ten akurat konkretnie samochód, który tutaj widzicie, możecie kupić za czterysta dziesięć tysięcy, więc już mamy tej różnicy dziewiętnaście tysięcy od, od tamtego. Natomiast yy, tak samo jak tamten samochód, możecie go skonfigurować bardziej ubogo lub przekraczając tą kwotę, o której powiedziałem. Ale tak jak już wcześniej mówiłem, my, my wszystko konfigurujemy bardzo podobnie, czyli w automacie, na maksymalnie wyposażonym Fiacie, z klimatronikiem, z wyświetlaczem za, za, za kierownicą, z, ze skórzaną kierownicą, multifunkcja, ładowarka indukcyjna, także no to wszystko jest, kamera cofania, radio.
Mhm.
Co ważne, też konfigurujemy te auta z, ze zintegrowanymi tymi zasłonami, bo to nie jest niestety standardem w Itineo. O tym trzeba pamiętać, przeglądając cały cennik, że trzeba dobrać z konfiguratora te, te wszystkie zasłony na te okna.
Także te modele Itineo na Fiacie Ducato, tak jak mówiliśmy, mówiliśmy też o akcyzie. Tutaj akcyzy nie będzie.
Nie, że nie będzie, ale będzie mniejsza o ponad piętnaście procent, tak? trzy przecinek jeden procent przy Mercedesie czyni to auto bardzo korzystnym na polskim rynku. No a jeżeli już mówimy o Rapido, no to mamy w ofercie Distinctiona, który jest właśnie na Mercedesie. E, tutaj mamy model i sześćdziesiąt sześć.
No, widzimy od razu już na wejściu parę różnic, chociażby jeżeli chodzi o fronty mebli, prawda?
Tutaj układ bardzo podobny, jakby taki znajomy z tamtego samochodu, co oglądaliśmy przed chwilą, no ale jednak wszystko tutaj jest klasę wyżej. Zaczynając od frontów, jest to dużo ładniej wykończone, wyprofilowane w połysku. To, co też tutaj widzę nad swoją głową, ogromny świetlik dachowy.
Okej, no to tak jak gołym okiem widzimy, że to wykończenie jest troszeczkę inne. Natomiast sam układ, funkcjonalność pewnie bardzo zbliżone.
Funkcjonalność jest bardzo zbliżona. Tutaj, tak jak w modelu J C siedemset czterdzieści mamy face to face, mamy łóżko, które jest tutaj opuszczane na siłownikach, natomiast jest opuszczane elektrycznie. Możemy jednym przyciskiem opuścić to łóżko. Należy oczywiście pamiętać o siedzeniach, tak? No teraz nie opuszczę go maksymalnie w dół, bo mamy te siedziska. Tutaj dużo elementów jest zamawianych przez Rapido jako standard, czyli biorąc model Distinction, dostajemy w takiej wersji Mercedesa, czyli skórzana kierownica, rozbudowany ekran między zegarami, M B U X, ten system nawigacji Mercedesa, Thermotronic.
Mhm.
Tutaj mamy schowek, który kryje pod sobą trzy gniazda U S B. Jeżeli chodzi o samą tutaj nawigację, no to też mamy Apple CarPlay, Android Auto bezprzewodowo oraz wbudowane mapy, jeżeli ktoś chce korzystać z tych Mercedesa. Przednia roleta w Distinctionie, ta, która zasłania nam przednie okno, też jest elektrycznie sterowana. Możemy sobie ją opuścić w dół. I tutaj mamy do tego sterowania tą roletą dwa przyciski. Pierwszy opuszcza tą belkę dolną, a drugi opuszcza belkę górną, czyli możemy sobie zrobić układ taki, gdzie mamy zasłoniętą cały dół, a górą sobie robimy taki lufcik, żeby tylko nam światło wpadało, a ludzie, którzy będą się kręcili wokół auta na jakimś parkingu, camper placu, nie, nie będą widzieć, co się dzieje w środku.
Mhm.
Dokładnie.
Zgadza się.
To, co mi się bardzo podoba, to te właśnie tutaj wyłączniki od świateł. One są rozmieszczone w całym pojeździe. E, tutaj mamy wszystko ładnie opisane, tak? Opisane, nie opisane, tylko mamy po prostu jakby piktogramy, tak, rozrysowane, e, za jakie oświetlenie odpowiada odpowiedni tutaj przycisk przypisany do tego. E, Przy kierowcy mamy te przyciski, przy wejściu mamy te przyciski. I, i tak dłużej przytrzymując ten dany po prostu przycisk, możemy sobie rozjaśniać lub ściemniać to oświetlenie, także możemy sobie wysterować tak naprawdę każdą lampkę, każde oświetlenie w tym samochodzie. Prysznic, widzisz, akurat ktoś ustawił róż <laughs> tutaj, natomiast cały sterownik do tego oświetlenia samego prysznica jest w ubikacji tutaj. Na, na tej ściance masz tutaj sterowanie, więc możemy sobie ustawić tak naprawdę, komu odpowiada. Niebieski to ma niebieski, to wtedy ten, ten, ten L E D e, odpowiedni do nastrojów, tak?
Mhm. Tak jest.
Jeżeli chodzi o samą toaletę, to tutaj jak jest ogrzewanie Alde, dostajemy też kaloryfer. W tej chwili widzisz połączone to łóżko, tutaj już dalej tego środkowego materaca nie wysuniemy.
Mhm. Okej.
Możemy ewentualnie to pomniejszyć i robi się to też bardzo sprawnie. Wchodzimy normalnie po stopniach. Szafy są w tym przypadku, w tym układzie pod łóżkami. Do tych szaf mamy dostęp od tej frontu, albo możemy to wszystko podnieść razem z materacem. Jest siłownik, czyli też troszkę inaczej jak w Itineo, bardzo podobny system, natomiast już na siłownikach, więc wygodnie w każdej chwili możemy tą klapę położyć.
No dobra, ile to wszystko kosztuje? Pamiętajmy, mówimy o Mercedesie.
Ile to kosztuje? Mówimy o Mercedesie.
sześćset plus, tak? Powiedzmy, to, to jeżeli chodzi konkretnie o egzemplarz, który oglądamy, jest wyceniony na sześćset dziewiętnaście tysięcy, ale to już mówimy wtedy o wyprzedaży rocznika dwa tysiące dwudziestego piątego, bo w takim modelu jesteśmy. Standardowo zamawiając go w katalogu, uzyskując jakiś rabat od dealera, możecie taki samochód nabyć za około sześćset pięćdziesiąt do sześćset sześćdziesiąt tysięcy złotych brutto.
Dziękuję Ci, Grzegorz, za spotkanie. Życzymy powodzenia na tym szlaku sprzedażowym w grupie Rapido w Polsce. Dwa słowa jeszcze może na koniec o Centrum Kempingowym Dandis, w którym jesteśmy. Od kiedy działacie, czym się zajmujecie poza sprzedażą, o czym już mówiliśmy, kamperów Rapido?
Słuchaj, działamy już dwadzieścia pięć lat na rynku, także mamy spore doświadczenie. E, mamy też doświadczonych serwisantów, którzy mają wszystkie aktualne szkolenia, więc jeżeli e, nabyliście już Rapido, nie wiem, z innego rynku, tak, chcecie doposażyć taki samochód w jakieś dodatki, przetwornicę, elektrykę, zrobić cokolwiek w tym samochodzie, robimy tak naprawdę wszystko, więc możecie się do nas zgłosić i wtedy Wam doradzimy. Dziękuję, że do nas przyjechaliście i mam nadzieję do następnego.